Witajcie! W dzisiejszym materiale przedstawimy Wam 10 ciekawostek o oczyszczaniu, których być może nie wiedzieliście. To zaczynamy!
Numer 1. Ile trwa oczyszczanie? Często słyszymy o kuracjach oczyszczających. Dieta oczyszczająca, jednodniowa głodówka, czy specjalny napój, który rozpuści nam wszystkie złogi jelitowe skumulowane przez kilkadziesiąt lat naszego życia. Faktem jest, że jeśli chcemy poczuć efekty oczyszczania organizmu, zajmie nam to minimum 3 miesiące.
Numer 2. To Ciebie nie oczyści. W internecie możemy znaleźć wiele informacji na temat oczyszczania dietą sokową, jednodniową dietą owocową, czy też nawet tygodniowe głodówki. Jak już wcześniej Wam wspomnieliśmy, jeden dzień czy nawet tydzień nic nam nie dadzą. A dodatkowo monotonne diety w dłuższym okresie czasu mogą nawet zaszkodzić. Dobrze jest dbać o codzienne nawodnienie organizmu oraz o to, aby zjadać odpowiednią ilość błonnika. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat błonnika, to zajrzyjcie do naszego wcześniejszego materiału. Adnotację znajdziecie powyżej.
Numer 3. Rodzaje oczyszczania. Mówiąc o oczyszczaniu, najczęściej mamy w głowie detoks żywieniowy. Jednak warto zdać sobie sprawę z tego, że mamy dwa rodzaje oczyszczania. Oczyszczanie jelitowe ze złogów i resztek pokarmowych, które gniją i fermentują, oraz oczyszczanie komórkowe, pozbawiając się toksyn, wolnych rodników i produktów ubocznych przemiany materii.
Numer 4. Regularność. Codziennie przyjmujemy około 2 kg jedzenia, a wraz z nim toksyny, konserwanty, sztuczne dodatki, no i również niestrawione resztki pokarmowe. To nas będzie właśnie zanieczyszczać. Porządne oczyszczanie trwa 3 miesiące, ale wcale nie oznacza to, że po tym czasie mamy przestać. Jest to proces, o który powinniśmy dbać każdego dnia. Bo to tak jakbyśmy w naszych domach nie wynosili śmieci i one by tak zalegały dniami, tygodniami, miesiącami, zaczęłyby gnić, pleśnieć, fermentować, no nikt by chyba tego nie chciał. No właśnie, więc dbajmy o to, żeby też codziennie oczyszczać nasz organizm.
Numer 5. Czego unikać? Rocznie zjadamy około tony jedzenia, z którą nasz przewód pokarmowy musi się uporać. Mimo oczyszczających zabiegów, na niewiele się to zda, jeżeli na bieżąco będziemy się zanieczyszczać. Produkty mączne, czyli pieczywa, wafle, ciastka, zapychają kosmki jelitowe. Nabiał w nadmiarze zalepia jelita. Produkty smażone uszkadzają błonę komórkową, a cukier i węglowodany proste tworzą w jelitach środowisko do rozwoju pleśni.
Numer 6. Brak energii i zmęczenie.
Brak energii i zmęczenie są często powodem zanieczyszczonych jelit. Nie przepuszczają one do organizmu odpowiedniej ilości składników odżywczych. Zadbanie o odpowiednie oczyszczanie jelit pozwoli na dożywienie organizmu, dzięki czemu podniesie się poziom energii w ciągu dnia.
Numer 7. Oczyszczanie a budowa masy. Oczyszczanie najczęściej kojarzy nam się z redukcją wagi. Mało kto przejmuje się swoimi jelitami w trakcie budowy masy mięśniowej. Wynika to z faktu, że jesteśmy zalewani informacjami o liczeniu kalorii oraz jedzenia tego, na co mamy ochotę, nie licząc się ze swoim zdrowiem. Im bardziej zanieczyszczone mamy jelita, tym mniejsza przepuszczalność składników odżywczych, a co za tym idzie mniejszy potencjał hipertroficzny.
Numer 8. Oczyszczanie a redukcja. Według lekarzy w jelicie grubym przeciętny 50-letni człowiek może nosić od 5 do 12 kg złogów pokarmowych. Gdy zaczynamy redukować masę ciała, najczęściej zdrowiej się odżywiamy i pijemy więcej wody. W początkowej fazie odchudzania gubimy więcej kilogramów, ponieważ tracimy złogi, które zalegają w naszych jelitach.
Numer 9. Czy godziny mają znaczenie? Nasz organizm posiada swój zegar biologiczny, który odpowiada za dobowy rytm dnia. W wieczornych godzinach nie trawimy tak szybko i sprawnie jak za dnia. Problem pojawia się, gdy jemy dużo tuż przed samym snem, nie dając organizmowi czasu na strawienie posiłku. Efektem tego jest nie tylko gorszy sen i regeneracja, ale i zanieczyszczenie swoich jelit niestrawionymi resztkami.
Numer 10. Problemy gastryczne. Wzdęcia, zaparcia, bóle brzucha, gazy czy nieprzyjemny zapach z ust to tylko część symptomów zanieczyszczonego organizmu. Jeżeli masz choć jeden z tych symptomów, to wiedz, że coś się dzieje. Organizm zaczyna dawać ci znaki, że potrzebne jest porządne oczyszczanie.
To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli materiał się Tobie podobał, to zostaw łapkę w górę, zostaw suba, jeżeli jeszcze tego nie robisz, oraz napisz w komentarzu na dole, o czym chciałbyś zobaczyć następny materiał. Cześć!